Jeżeli chcesz pozyskać 100 tysięcy złotych na rozwój małych gospodarstw.
To pan teraz czarujesz. Ja to nie wierzę w takie bajki.
Jakie bajki? Sołtysie, ciągnik nowy możesz kupić, nowe maszyny, oborczynę jaką wybudować.
W telefonie to każdy jeden taki mądry. Ja znam takich cwaniaczków. Mnie pan nie naciągniesz.
Okej, to ja cię zapraszam w takim razie, sołtysie, 23 września na Agro Show w Bednarach.
A będzie to tam przeprosić?
No oczywiście, szwedzki stół dla ciebie.
Halincia, bierz młodego, jedziem!
Zapraszamy 23 września w sobotę na Agro Show w Bednarach. Będzie taniec wuja, będą do wygrania złote widły oraz darmowy wniosek napisany przez Polską Agencję Pozyskiwania Funduszy Unijnych.
Darmo to uczciwa cena.
Także stoisko numer 545, zapraszamy!